Cześć, z tej strony Antek z kanału Gramy w Piłkę i zapraszam Was do omówienia wczorajszych wydarzeń piłkarskich, czyli z dnia ósmego marca. Zapraszam. dwudziestodwuletni prawy napastnik Liel Abada przenosi się z Celticu do Charlotte. Ten transfer wynosi osiem milionów euro i podpisał z nimi kontrakt do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Oto wczorajsze wyniki Championship, Ligę, Ligi, Ligi drugiej, Eredivisie, Bundesligi, Bundesligi drugiej i trzeciej Ligi. W niemieckiej Ekstraklasie Radomiak Radom wygrał trzy do dwóch z Piastem Gliwice i Jagiellonia Białystok trzy jeden również wygrała z, ze Śląskiem Wrocław. A w pierwszej lidze Znicz Pruszków dwa zero z Termalicą i Arka Gdynia Wisła Kraków jeden do jednego. W drugiej lidze też remis K K S Kalisz z rezerwami L K S Łódź dwa do dwóch i Polonia Bytom z, G-, z G K S-em Jastrzębie Zdrój zero do zera. Dalej Liga Portugalska, Super League, Serie A i Serie B. Oto dzisiejsze mecze Premier League, Championship, Ligę i druga Liga Francuska. No i tak samo w Hiszpanii La Liga i La Liga, i La Liga druga, Eredivisie, Bundesliga, Bundesliga druga i trzecia Liga Niemiecka. W Ekstraklasie Korona Kielce zagra, Korona Kielce zagra z Cracovią i y, Puszcza Niepołomice z Rakowem Częstochowa. No i Górnik Zabrze z Lechem Poznań, a w pierwszej lidze Chrobry Głogów z Stalą Rzeszów, Motor Lublin z Polonią Warszawa i Miedź Legnica z G K S-em Tychy. W drugiej lidze Sandecja zagra z Pogonią Siedlce, Hutnik Kraków, Hutnik Kraków z Wisłą Puławy i Stomil Olsztyn ze Stal-, Stalą Wolą. Dalej Liga Portugalska, Turecka Super League, Serie A i Serie B. Dziękuję za dzisiejsze oglądanie. Zapraszam na moje media społecznościowe, które teraz Wam się wyświetlają. Jeśli na TikToku to oglądacie, zapraszam, abyście mi tutaj zaobserwowali i polubili ten film, a więc widzimy się jutro. Cześć!